Siemaneczko, witam w kolejnym vlogu na kanale. Jak widzicie, dziś tak samo jak i w poprzednim, Attila, Claas. Nic się nie zmieniło, set się zmienił, godzina się zmieniła, ciemno się zrobiło. Światła już są. I tak wam powiem szczerze, to nie wiem, jak będzie na tej, tej, jak będziecie widzieli po ciemku. Mam nadzieję, że dobrze. Jest godzina osiemnasta trzynaście, a my robimy dalej. Poprzedni był vlog tam, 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 trochę dalej pole. W sumie nagrywałem go dwie czy trzy godziny temu. No i co? Widziałem, że jeszcze jakieś były pytanka na Instagramie. Nie pokażę wam kodu do telefonu, nie, nie. Ups. No i ogólnie kurzy się coraz bardziej. Piach coraz większy. Zaraz pewnie będę kończył. Na dziś. Nie ma co robić po nocy. O, ten secik jest zarąbisty. Tak mi się podoba, że... O, masakra. Kozacki jest. To jest chyba Andrew Suchowola. Uhuhuhu. Deradio dziewiętnaście pyta, czy nie za duży obciążniczek z przodu. O, tamten, tamten. Czy ja wiem, czy to taki za duży? Taki w sam raz chyba, nie? Nie wiem, on tam między dwie a dwie i pół tony waży. Jakoś tak. Ponad dwie trochę. Dokładnie nie wiem, nie był ważony. Zrobiony jest oczywiście z wózka widłowego, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Eee, znaczy za duży? Nie wiem, do tej pory nic nigdy się nie działo w sumie. Przecież i case w nim chodził, a case był mniejszy. O, tu, tu troszeczkę kładami sobie jeździliśmy. Tak jak kolejny nieco. A wracając do tego pytania, wydaje mi się, że nie jest za wielki.
Ośka ładnie chodzi. Przynajmniej nie buja tak z maszyną, bo jak z talerzówą, talerzowa jest ciężka. Tak był mniejszy obciążnik, to bujało albo tur. A tu nie buja. A ogólnie chciałem yy, powiedzieć, zaprosić. Jak już tak yy, Radio zadał tu pytanie, pozdrowił, też również bardzo chciałbym go pozdrowić. I zaprosić na jego ostatni film tam Obornik, Kubota i John Deere, bo naprawdę przekozacki. Podobał mi się wciul, oglądałem kilka razy. Kozak. Jak ktoś nie widział, to zapraszam. D Radio dziewiętnaście. Yy, co tam jeszcze było? No co to za obciążnik, to już odpowiedziałem. Nie wiem, co wy się tak czepiacie tego obciążnika. Obciążnik jak obciążnik, nie? I tutaj pozdrowić... Kogo nie widzę.
Dlaczego jest taka cisza, Konrada?
Dziewulskim, pozdrawiam. Jasne, nie ma problemu. Trochę osób już widziało, w dwie godziny tam dwieście osób, relacje to ładnie. Kto nie obserwuje na Instagramie, zapraszam. AgroGarrison, bardzo dużo ciekawych informacji, dużo relacji, na relacjach tam wiecie, czy nagrywam, czy proszę was o jakieś pytania. Co robię, co nagrywam. Jakieś fajne akcje, zdjęcia są na relacji, zdjęcia na Instagramie. Również fanpage na Facebooku. Także witam znowu po cięciu. Jak nie, jak nie pamięć, to teraz telefon. Ale to na czym ja skończyłem? Na fanpage'u, zapraszam na fanpage. Będę starał się w tym sezonie więcej tam rzeczy umieszczać. No i kto nie subskrybuje kanału, to zapraszam oczywiście do subskrypcji. Jest nas coraz więcej, bardzo mnie to cieszy. Do zostawiania łapek w górę, łapki w górę bardzo motywują do dalszej pracy. Te w dół też, tak, tak. Na przekór hejterom, no. Oraz do pisania komentarzy. Tak jak was prosiłem w ostatnim vlogu. Co byście chcieli oglądać, co wam się podoba, co się nie podoba, co mam zmienić, co mam dodać. Co tam jeszcze, co byście chcieli oglądać, no wszystko, no. O, tak będzie, o, wygodniej tak. O. Zapomniałem, widzicie, tak dawno Claasem nie jeździłem, zapomniałem, że mu się fotel obraca. Ale za mocno trochę, o, teraz będzie lepiej.
Ostatnio myślałem nawet, żeby zrobić wam listę piosenek, jakie lecą u mnie w ciągniku. Ale teraz tak patrzę, że z techniawy się przełączyło na disco i nie wiem, czy mi nie zablokują w filmie. Bo może być przypał, nie? Kurde. Zaschło mi w buzi trochę. Sorry, napiję się, przepraszam. Polecam do roboty najlepszy. Lokowanie produktu, nie? Nie, o, tak. <laughs> Może mogliście podziwiać trochę sufit teraz. Ładnie, prawda? Patrzcie teraz, Claas ma założone dwa LEDowe halogeny na dole, nie? Tu na słupkę. I teraz patrzcie, ile one dają ładnie światła, jak je wyłączę. A jak włączę? Zarąbiste, nie? Tak mi się podobają. A z tyłu w tych dwóch na dole, na błotnikach się przepaliły żarówki, działają tylko te u góry. Muszę wymienić. O! Łapy odskoczyły. Przez te cięcia nie wiem, co do was mówiłem w poprzedniej <laughs> części. Ale ogólnie drugi vlog, nie pierwszy, już mi się lepiej gada. Jakoś tak, no lepiej, przyjemniej. O, muszę zerknąć. Ło, słyszycie jak kamienie? Nie no, chyba wszystko idzie git, tak jak powinno. Ciemno się zrobiło. Kurde, kurzy się. Czekajcie, gdzie się w klasie tu się chyba tylną wycieraczkę, <laughs> tak. Ale tu się piach ciągnie, ja cię kręcę. I to ogólnie jest góra taka piaszczysta, mocna. Nie wam powiem, że chyba zaraz sobie będę kończył. Resztę można zrobić jutro, prawda? Oraz w sobotę, ponieważ dziś mamy w czwartek. Jak już ma lecieć te disco, to chociaż coś lepszego znajdziemy, co? Tak myślicie?
Hu, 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 hu. Kurde, dużo już zrobione, jak już tu jestem. To teraz sobie poprzeczniak zrobimy, drodzy państwo. Żeby tu nas nie ściągło, bo będzie przypał. Hopa. I cyk w górę. Wow, wow, wow. Widzicie, tu jest żywy piach. Teraz tu ktoś ma ładnie pole. Nie będziemy wjeżdżać, bo tu coś jest zasiane. Jestem ciekawy właśnie, jak wy widzicie na tej kamerce. Kurde no. Po rżysku fajnie się musi tą maszyną robić. No to jest ogólnie po talerzowie. No, chwila, momenty może być zaduszony, wam powiem.